Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was ze spóźnioną premierą zdrapeczki Brylanty. No i z tego co widziałam, no to nawet nieźle ona tam wyszła wśród naszych drapaczy. Także zobaczymy, czy my coś ustrzelimy. Nie wiem za bardzo, jak my tu tak pod kątem chyba sobie podrapiemy po prostu. Trochę światło mi się odbija, bo akurat tak mam stół przy oknach. No ale dobra, chyba będzie widać. Także zaczynamy, szukamy tych naszych dwóch milionów. I mamy worek, bransoletkę i tron. Mamy diament i prezent, czyli niestety nie diament, tylko brylant. O. Mamy dzwonek, tron, lustro, klucz, garnek i worek. Już nawet nie liczę na jakieś tam spektakularne wygrane, ale fajnie by było, jakby chociaż się te zdrapeczki zwróciły. Mamy czekoladę, portfel, także w grze szóstej nic. Okulary, okulary, o i czy będą trzecie okulary? Chyba nie, bo coś daleko to naszyjnik, dzwonek, garnek, zegarek, bransoletka. Mamy monetę i lustro, zegarek i okulary. No, także tak na razie słabo. Dwa symbole nam się tylko raz tu powtórzyły, a co dopiero mówić o trzech. Perfumy, moneta, róża, trofeum. Ok, przechodzimy sobie do dalszej części. Boże święty, jak ja mam to zrobić teraz? Hmm, hmm, hmm. Może tak. I gra czternasta. Mamy szminkę, zegarek, naszyjnik, koronę. Brałam z zupełnie nowej paczki, pan otworzył, ale nie wiem, czy to był najlepszy wybór. Sejf i szminka, sejf i dzwonek. Nawet się nie bawią w trollowanie nas, nie? <laughs> Bransoletka, podkowa, klucz i perła, Kapelusz róża. Szminka kapelusz. Sejf, pierścionek. No i nasze ostatnie szanse. Podkowa i prezent. A może teraz coś się trafi? Róża, czekolada, no niestety. Kolczyk, worek. Perła, perła. I czy będzie trzecia perła? Naszyjnik, niestety. Pierścionek, tron, korona i kufer. No dobra, bierzemy naszą drugą zdrapkę. Tutaj wygranej nie było. Nie wiem, czy się polubimy. Mamy lustro i portfel. Może spróbujemy drapakiem od make-upa. Ja tu mam taką wyprawkę drapaków. Mamy sejf i klucz, pierścionek, okulary, tron i kolczyk, zegarek i sejf. Boże, chociaż ten jeden zwrot, żeby był. Kurde, to światło tak pada. Mam nadzieję, że coś będziecie widzieli. Mamy garnek i trofeum, podkowa perfumy, perła zegarek. Czyżby mam takiego pecha, że naprawdę nic nie ustrzelę? Boże święty. Złoto, złoto. Juch! Mamy jakąś wygraną, słuchajcie. No dobra, to już je... A, nie wiem, czy widzieliście. Tutaj. To już jestem troszkę spokojniejsza. No i zabieramy się za drugą stronę zdrapeczki. Gra czternasta. Szukamy dalej. Moneta, moneta i naszyjnik. Prawie. Czekolada i dzwonek. Dzwon i kolczyk. Świnka i tron. Kapelusz, kapelusz i sejf. Także nic. Trofeum kapelusz. Dzwon i torba. O, zapomniałam o bonusie. Worek, worek i moneta. Zdrapmy sobie jeszcze tutaj bonus. Bo oczywiście... Jezu, mamy trzydzieści złotych! Boże, czyli na pewno jesteśmy na zero. Coś mi ostrości nie łapie, widzę.
Żeby się nie okazało, że to będzie moja największa wygrana. Czyli jesteśmy na zero, bo tam w bonusie trzydzieści złotych, a tu trzy razy złoto. Więc już na pewno wyjdziemy na swoje. Korona, tron, naszyjnik, naszyjnik i brylant, zegarek i okulary, bransoletka, bransoletka i garnek. Tu już nas troszkę więcej trolują, ale teraz mogą. Kufer, portfel, bransoletka, worek, korona, perła, torba i prezent, czekolada i świnka. Czy w bonusie coś będziemy mieć? Mamy gwiazdkę, a pod naszym złotem zobaczymy, ile się kryje. I to jest trzydzieści złotych. No, także jesteśmy na zero. Nic nie wygrałam, ale też nic nie przegrałam, więc jestem zadowolona. No dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Fajnie się udało tą zdrapkę zrobić, że tak powiem, te zdrapeczki. Jesteśmy na zero, także jest ok. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Pa!